Siema, pamiętasz może ten świetny moment, kiedy kupiłeś sobie swoją wymarzoną drukarkę trzy D, rozpakowałeś ją, włączyłeś slicer, pociąłeś swój model, włączyłeś ją i kicha, bo model się nie przykleił. Tak, to jest dosyć częsty problem, który można rozwiązać na przykład takim środkiem adhezyjnym. Ten dostałem do testów od kanału Garage Makezone, który możecie, będziecie mogli kupić za jakieś dwadzieścia pięć złotych. Jest on w takim fajnym aplikatorze. Normalnie się go psika w plastikowej buteleczce i Poczta Polska na pewno jej nie rozwali, bo moja poczta próbowała i ma kilka wgnieceń ta buteleczka, ale testy przeszła, także pierwszy punkt można uznać za udany, testy wytrzymałościowe. Ale do rzeczy. Pierwszy mój wydruk nie do końca wyszedł pozytywnie. Znaczy wydruk ogólnie był zajebisty, ale tak się przykleił, że musiałem dosyć dużej siły użyć, żeby, żeby go odkleić. I zadzwonię do Tomka, mówię, halo, no co jest grane? Przecież miało trzymać, puścić, nie puszcza. Okazało się, że troszkę źle to nałożyłem. A więc tak, nakładamy to w ten sposób, że w czterech punktach albo w kilku punktach na stole psikamy niewielką ilość tego środka, rozcieramy sobie gąbeczką po całym stole i puszczamy wydruk. Stół, mój stół miał około pięćdziesiąt stopni i w tej temperaturze ten środek fajnie wszystko trzyma. Test zrobiłem na breloczkach, ponieważ zawsze denerwowało mnie, jak puszczałem wydruk piętnastu czy tam dwunastu breloczków, jeden zawsze się urwał, znaczy odkleił. I to było tyle problematyczne, że potem reszta też się psuła i ogólnie kilka godzin druku do kosza. Ten środek, jak widać na filmie, świetnie trzyma te breloczki, wszystko pięknie się udało i jeżeli, gdy już wydruk się kończy, temperatura musi spaść do poniżej dwudziestu pięciu stopni i wtedy słychać takie charakterystyczne, delikatne trzaski, pęknięcia i to jest ten moment, kiedy ten środek puszcza. Naprawdę, było słychać normalnie, jakby ten wydruk się odklejał i wtedy wystarczy szybkie, szybki ruch taką szpachelką albo nawet ręką i wydruk zjeżdża ze stołu i kolejny wydruk warto wydrukować na umytym stole. Stół warto umyć wodą z mydłem, wytrzeć i możemy lecieć dalej z tematem. Myślę, że to jest godne polecenia. Śmieszne jest to też, że jak dla mnie pachnie to troszkę watą cukrową. Może tu jest cukier albo coś. Nie zdradzili niestety, a może stety, no nie dziwię się. Eee, tak. Ten środek e, góruje nad innymi środkami adhezyjnymi głównie tym, że nie jest w sprayu. Jego nakładacie takim psikadłem jak takie, jak perfumy na przykład i nie leci wam to na całą drukarkę, bo na przykład ja stosowałem wcześniej lakier do włosów i on super trzymał ogólnie, tylko że miałem do czyszczenia co, jak, co, co kilka dni prowadnicę, ramę, płytę główną, wiatraczki były zaklejane nawet. Może robiłem to nieumiejętnie, ale drukuję od kilku lat i raczej, raczej umiem to robić, więc, więc to jest duża zaleta tego. Podobno jest też ekologiczny, Z tego co wyczytałem, tak, to podobno jest ekologiczne, jeżeli kogoś to interesuje. I chyba tyle, co można powiedzieć więcej o środku adhezyjnym. Link do niego, znaczy link do kanału Garage Makezone będziecie mieli w opisie, ponieważ niestety ich sklep jest zawieszony na pewien czas i z tego co z nimi rozmawiałem, możecie sobie zamówić ten środek przez maila. Oni po kilku dniach z reguły odpowiadają, bo są mocno zarobieni. No i za dwadzieścia pięć złotych macie taką buteleczkę. Jak widać, ubyło jej mało, a zrobiłem kilkanaście wydruków. Naprawdę jest mega oszczędny. Więc serdecznie polecam i myślę, że chyba wyczerpałem temat tego fajnego środka. Więc zapraszam do subskrybowania, napiszcie komentarz, co myślicie o czymś takim i co myślicie o filmach z testami, bo robię je troszkę na swój sposób, mi może się to komuś spodoba. Mam nadzieję, że się spodoba, zostaw lajka i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!